Siemanko, witam Was. To będzie jeden z szybszych filmów, tylko sobie zrobimy koszt, ustawimy. To już zrobię tutaj z Wami najszybszy filmik, ze względu na to, że pokażę, ile będzie nas kosztowało zrobienie jednego koktajlu. Blender czterysta watów. Zaraz sprawdzamy. Wszystko jest wyzerowane. <clears throat> Tak, widzicie, jest reset zrobiony. zero zero, zaraz go podłączymy. No, mamy bardziej blender, tak jak wspomniałem, ale jest czterysta watów. A więc już jest podłączony od jakichś dwóch minut. Musiałem przyszykować. Nic się nie dzieje. Także sam z siebie nie kradnie prądu. Nic dziwnego, nie miałoby co kraść prądu. Szybki koktajl białkowy, trochę węgli w postaci banana, serek dwieście pięćdziesiąt gramów i troszkę białeczka dodane do tego. Praktycznie zero tłuszczu i dwieście pięćdziesiąt mililitrów mleka, półtora procent tłuszczu. No i sobie sprawdzimy. No. Czas działania zero zero. Tak, wiecie, zacznie licznik działać, jak dopiero włączę mikser, także już nie będę Was tutaj raczył hałasem, tylko zrobię i zaraz Wam pokażę. Pięknie zrobiony. Pianeczka wyszła, czyli dobrze. I co tu mamy? Uuu. To jest ten, co mamy w gniazdku. To było jego największe, największy pobór. No i to akurat <laughs> przy tym obliczeniu. No tu mamy cały jeden kilowat, nie? No to jak tam było w setnych, no to tu mamy jeszcze w tysięcznych, zero, tysięczna, jedna tysięczna kilowata. <laughs> No chodził dosłownie, no tu mamy trzydzieści sekund, no może zanim to się uruchomiło, jakąś minutkę może. Jakoś miał opory, żeby to zaczęło od razu działać na początku, nie? No, tak by to <laughs> wyglądało, koszt, można powiedzieć, zerowy. Ale coś tam, coś tam pykło. Taka ciekawostka tylko. <laughs> Dzięki za uwagę, trzymajcie się, na razie, cześć.